Cześć, dzisiaj kolejny test lampki solarnej, tym razem taka z trzema głowicami. Tak to ma wyglądać. Model tutaj macie, jakby ktoś chciał, był zainteresowany, to sobie wyszukać. Zobaczmy, co jest w środku. W środku mamy pilocik, jakieś kołeczki i to, co nas najbardziej interesuje, czyli lampka. Dobra. Patrzmy, co to jest. Tak to wygląda. Te, o, te głowice mamy tutaj ruchome. Plus tutaj. Aha. W ten sposób panel solarny. Ale trochę nie o to mi chodziło. Hmm. No dobra, tak możemy sobie to ustawiać. Jak to tutaj wygląda? U. Gdzieś tu jest on off. Nic nie widzę. To tu na obrazku tu jest gdzieś on off. Szukamy tego. On off jest tutaj. Jak widać, tu mamy on off. Moment. A. O. E, no na dwa nawet. Czekajcie, czekajcie. Zasłonię sensor. Nie, to czekajcie. O. E, świeci. Czekajcie. Zróbmy tak. Lampka tu, to tu. Nie ma jak wam tego nagrać. Sobie też. Przysłonimy lampę, przysłonimy panel szyby. Mam karteczkę. Tak świeci.
Bez lampy. Pyk. Pyk. No, świeci nawet, nawet. Szczegóły są doświetlone. No, testujemy na zewnątrz w takim razie. Mamy ciemność, lampka i no, daje radę. Tutaj można ją dać wyżej. No, powiem wam, że całkiem, całkiem. Nie ma się co czepiać. Więcej widać na żywo niż w, w aparacie. Tu na ziemi, no to widzicie, jest ostro. Także śnieg superancko wychodzi. A tak lampka świeci w nocy. O, z poziomu lampki. No jest naprawdę dobrze, powiem wam szczerze, że jest elegancko, widać wszystko. Jak wygląda łapanie, to zaraz zobaczymy. Tak to wygląda z tej dalszej perspektywy. No i zaraz zobaczymy, jak łapie. Ok. Dobra, ja podchodzę i zobaczymy, w którym momencie nas złapie. No powiem wam, że szału nie ma. Nie wiem, może szedłem na prosto na czujnik, ale raz, dwa, trzy metry gdzieś. Pójdziemy bardziej z boku, może w ten sposób czujnik wcześniej załapie. Ok, idziemy.
O, już złapało. Także z tej strony czujnik znacznie lepiej sobie poradził. Mierzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, jakieś sześć i pół metra, siedem metrów. Detekcja. W zależności od kąta, od kąta patrzenia, ale jak widać, no, świeci naprawdę fajnie. Fajne jest to, że tam jest regulacja tych wszystkich. O, tak to wygląda. Na żywo jeszcze lepiej niż na filmie. Jak wspomniałem, fajne jest to, że fajne jest to, że tu jest tutaj regulacja tych, tych lampek i można je sobie poregulować w dowolną stronę. Trochę bardziej tak. O. No. I wtedy idzie gdzieś tam bardziej w prawo bądź w lewo. Także lampka w spoko. Jest już tutaj kilka dni. Nie ma słońca za bardzo. Jest pochmurno, a cały czas działa, także znacznie lepsza niż poprzednia, która tutaj była zamontowana. Także tą lampkę spokojnie mogę polecić. Powinniście być zadowoleni. Trzymajcie się, cześć. Na razie.